Porozmawiamy sobie dzisiaj o horrorach, a konkretnie o czymś, co moim zdaniem jest punktem przecięcia pomiędzy horrorami w formie filmowej a horrorami w formie gamingowej. Jeżeli lubicie oglądać horrory, to z pewnością kojarzycie ten chyba najbardziej klasyczny punkt wyjścia dla historii grozy, w której głównymi bohaterami są całkowicie normalni ludzie, tacy jak ty, tacy jak ja, a jednocześnie ludzie, przed którymi postawione jest jakieś nadnaturalne zagrożenie, czy to w postaci jakiejś istoty, czy to w postaci jakiegoś zjawiska. I teraz w obliczu takich zagrożeń bohaterowie bardzo często wpadają w swego rodzaju nieporadność, która wynika przede wszystkim z tego, że nie są przeszkoleni do radzenia sobie z takimi zagrożeniami, ale wydaje mi się, że jeszcze bardziej wpływa tutaj presja psychiczna i swego rodzaju szok. I właśnie ten jeden charakterystyczny element horroru filmowego na grunt gier wideo przenosi Alan Wake. I trzeba przyznać, że robi to w całkiem sprytny sposób, ponieważ w tej grze po prostu nie ma zwykłego celownika, a do przeciwników mierzymy przy pomocy światła latarki. Efekt tego jest taki, że nasze celowanie jest mniej precyzyjne, a przez to bliższe temu, jak wyglądałoby ono w jakimś filmowym horrorze, albo jak my sami zachowywalibyśmy się, będąc w takiej sytuacji. Myślę, że mogę zaryzykować stwierdzenie, że żadna inna gra z gatunku horror nie uchwyciła tego jednego konkretnego elementu w sposób tak precyzyjny jak Alan Wake i z tego powodu za rok, za dwa bardzo chętnie sobie do niego wrócę, pomimo tego, że znam fabułę, pomimo tego, że znam zakończenie, które na marginesie średnio mi się podobało. Ale właśnie ten jeden element sprawia, że Alan Wake ma dla mnie jakąś dodatkową wartość w zakresie tak zwanego replayability.